Tekst manny na 21 grudnia. Kto jest godzien? Objawienie rozdział 5 werset 2. Komentarz parauzyjny. Umiłowani, zdając sobie sprawę z tego, że jak dotąd Bóg uznaje nas za godnych wglądania w księgę swego planu, która została odpieczętowana dla nas przez naszego błogosławionego Pana Jezusa, lwa z pokolenia Judy, udowodnijmy naszą godność dalszego wglądania w nią oraz czytania o cudownych rzeczach Jego prawa, przez wierne posłuszeństwo i lojalność wobec Niego we wszystkich rzeczach. Nie lekceważmy wielkiego przywileju uznania nas za godnych udziału w błogosławionej służbie odbijania światła boskiej prawdy. Okażmy się klejnotami niezwykłej wartości, prawdziwymi diamentami, całym sercem przyjmującymi i z wdziękiem przekazującymi innym światło prawdy, jak również wiernie znoszącymi najsroższe naciski, jakie Bóg może na nas dopuścić. Jeśli pozostaniemy wierni w tych małych rzeczach, we właściwym czasie zostaniemy także uznani za godnych przebywania z Chrystusem w mocy i wielkiej chwale. Reprint numer 3103. Komentarz epifaniczny. Pytanie naszego tekstu odnosi się do tego, kto był godny zostać tłumaczem i wykonawcą boskiego planu. Mocny anioł stawiający to pytanie przedstawia przymierze zakonu, które podczas wieku żydowskiego nie znalazło nikogo godnego do tej funkcji. Bojący się Boga w minionym i obecnym wieku smucili się z powodu grzeszności rodziny ludzkiej, wykazanej przez zakon. Niech będzie błogosławiona łaska naszego Boga, który znalazł dla nas źródło życia przez mądrość, sprawiedliwość, miłość i moc, działające w i przez Jezusa Chrystusa, baranka zabitego przed założeniem świata. Mocarz wśród wodzów ludu Bożego nie tylko wypełnił każdy wymóg sprawiedliwości, zachowując doskonale wszystkie jej przykazania oraz biorąc na siebie jej wyrok przeciwko Adamowi i jego rodzajowi, lecz także wypełnił każdą sugestię miłości, w pełni wykorzystując każdą sposobność ofiary. On jest godzien. O tak, on cały jest pożądany. Równoległe cytaty według przekładu Biblii Gdańskiej. Objawienie rozdział 5 wersety 6 i od 9 do 14.
I spojrzałem, a oto między stolicą i czterema onemi zwierzętami, i między onymi starcami baranek stał jako zabity, mając 7 rogów i 7 oczu, które są 7 duchów Bożych, posłanych na wszystkie ziemię. I śpiewali nową pieśń, mówiąc: godzieneś jest wziąć księgi i otworzyć pieczęci ich, żeś był zabity i odkupiłeś nas Bogu przez krew swoje ze wszelkiego pokolenia i języka, i ludu, i narodu, i uczyniłeś nas Bogu naszemu królami i kapłanami, i królować będziemy na ziemi. I widziałem, i słyszałem głos wielu aniołów około onej stolicy, i onych zwierząt i onych starców, a była liczba ich 1000-krać 100 000 i 10-krać 100 000, mówiących głosem wielkim: godzien jest ten baranek zabity, wziąć moc i bogactwo, i mądrość, i siłę, i cześć, i chwałę, i błogosławieństwo. A wszelkie stworzenie, które jest na niebie i na ziemi, i pod ziemią i w morzu, i wszystko, co w nich jest, słyszałem mówiące, siedzącemu na stolicy i barankowi błogosławieństwo i cześć, i chwała, i siła na wieki wieków. A czworo onych zwierząt rzekło: Amen. A oni 24 starcy upadli i kłaniali się żyjącemu na wieki wieków. Psalm 45 werset 3. Piękniejszyś nad synów ludzkich, rozlała się wdzięczność po wargach Twoich, przeto, że Cię pobłogosławił Bóg aż na wieki. Izajasza rozdział 11 werset 5. Albowiem sprawiedliwość będzie pasem biodr jego, a prawda przepasaniem nerek jego. Rozdział 53 werset 9, który to lud podał niezbożnym grób jego, a bogatemu śmierć jego, choć jednak nieprawości nie uczynił, ani zdrada znaleziona jest w ustach jego. Micheasza rozdział 5 werset 4. I stanie się, a paść ich będzie w sile pańskiej, i w sławie imienia Pana, Boga swego, i będą mieszkać, bo już wielmożnym będzie aż do granic ziemi. Ewangelia Mateusza rozdział 12 wersety 41 i 42. Mężowie niniwiccy staną na sądzie z tym rodzajem, i potępią go, przeto że pokutowali na kazanie Jonaszowe, a oto tu więcej niżeli Jonasz. Królowa z południa stanie na sądzie z tym rodzajem, i potępi go, iż przyszła od krajów ziemi, aby słuchała mądrości Salomonowej, a oto tu więcej niżeli Salomon.
Rozdział 27 wersety 3 i 4. Wtedy Judasz, który go był wydał, widząc, iż był osądzony, żałując tego, wrócił 30 srebrników przedniejszym kapłanom i starszym ludu, mówiąc: zgrzeszyłem, wydawszy krew niewinną. A oni rzekli: cóż nam do tego? Ty ujrzysz. Ewangelia Łukasza rozdział 3 werset 16. Odpowiedział Jan wszystkim, mówiąc: jać was chrzczę wodą, lecz idzie mocniejszy nad mnie, któremu nie jest godzien rozwiązać rzemyka butów jego, ten was chrzcić będzie Duchem Świętym i ogniem. Rozdział 23 werset 41. A myć zaiste sprawiedliwie, bo godną zapłatę za uczynki nasze bierzemy, ale ten nic złego nie uczynił. Ewangelia Jana rozdział 1 werset 14. A to Słowo ciałem się stało, i mieszkało między nami, i widzieliśmy chwałę Jego, chwałę jako jednorodzonego od Ojca, pełne łaski i prawdy. Rozdział 5 wersety 30, 34 i 41. Nie mogę ja sam od siebie nic czynić, jako słyszę, tak sądzę, a sąd mój jest sprawiedliwy, bo nie szukam woli mojej, ale woli tego, który mnie posłał, Ojca. Ale ja nie od człowieka świadectwo biorę, ale to mówię, abyście wy byli zbawieni. Chwały od ludzi nie przyjmuję. Rozdział 7 werset 18. Ktoś z samego siebie mówi, chwały własnej szuka, ale kto szuka chwały tego, który go posłał, ten jest prawdziwy, a nie masz w nim niesprawiedliwości. Dzieje apostolskie rozdział 13 werset 28. A żadnej przyczyny śmierci w nim nie znalazłszy, prosili Piłata, aby był zabity. 1 Koryntów rozdział 1 werset 24. Lecz samym powołanym i Żydom, i Grekom każemy Chrystusa, który jest mocą Bożą i mądrością Bożą. 2 Koryntów rozdział 4 werset 4, w których Bóg świata tego oślepił zmysły, to jest w niewiernych, aby im nie świeciła światłość Ewangelii chwały Chrystusowej, który jest wyobrażeniem Bożym. Rozdział 5 werset 21, albowiem On tego, który nie znał grzechu, za nas grzechem uczynił, abyśmy się my stali sprawiedliwością Bożą w Nim.
Kolosensów rozdział 1 werset 19, ponieważ się upodobało Ojcu, aby w nim wszystka zupełność mieszkała. 2 Tymoteusza rozdział 2 werset 13, jeśliśmy niewiernymi, On wiernym zostaje i zaprzeć samego siebie nie może. Pieśni 167, 10, 59, 155, 157, 190, 268. Wiersze Brzasku, 22, Jezus. Lektura uzupełniająca w Strażnicy, reprint numer 5943. Pytania, kim był dla mnie Chrystus w tym tygodniu? Jak? Z jakimi wynikami?
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.